Cześć Dziku, po tej stronie Marcin. Jak wiesz, zgłosiłem się do Twojego programu. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że masz poważny problem. Przedstawiam Ci Twoich przeciwników w tej nierównej walce, z którym ja walczę na co dzień. Pyszny, rewelacyjny śląski szałot. I jesteś się w stanie zmierzyć z nim. Pyszna, rewelacyjna whisky z kolą. To jest przeciwnik wagi ciężkiej. Przepyszny majonez kielecki. Bezgłowy baranek, symbol tych świąt. Pyszna kabanoski. I wspaniałe, rewelacyjne babeczki. Pozdrowienia od mojego faworyta, zajączka świątecznego. I co, dziki, powiesz? Myślisz, że jesteś w stanie z nimi wygrać? Jeżeli tak, to rzucam ci challenge. Spraw, żebym zgubił 25 kilo przez 8 tygodni. Jeżeli uda ci się to sprawić, to powiem ci w ten sposób. Walczymy o to. Teraz jeżdżę taką sobie bryczką. To jest van, proszę ciebie, siedmioosobowy. Dlaczego taki duży samochód? Dlatego, że z takiego jestem w stanie się wygramolić i do niego wejść. A od kilku lat posiadam obok taką ładną, widzisz, piękną sportową bryczkę, którą w następnych filmikach będę ci stopniowo odsłaniał i pokazywał. Tylko po to, żeby, jeżeli uda ci się i zrealizujesz to wyzwanie, zrealizujemy je wspólnie, żeby cię wziąć na tor w Bednarach i przewieźć cię tą bryczką. Taki mój mały, osobisty challenge dla ciebie. Jeżeli wspólnie damy radę, oboje skorzystamy. Do zobaczyska i liczę, że mnie wybierzesz.
Cześć Marcin, słuchaj, w odpowiedzi na Twoje zadane pytania do mnie, powiem Ci tak, jestem w stanie zmierzyć się z Twoimi słabościami, przede wszystkim jestem w stanie zmierzyć się z Twoją głową. Myślę, że damy tutaj radę pokonać Twoje słabości. Również przyjmuję challenge.
Zrobimy te 25 kg w 2 miesiące, ale musisz się przygotować na ostrą jazdę i naprawdę konkretny zapierdol, bo jak wiesz, nic nie przychodzi samo. A dzięki temu, że zrobimy razem wspólnie robotę, te 25 kg, dzięki temu też pomożesz spełnić moje marzenie. Zawsze chciałem polatać i pośmigać czymś szybkim na torze. Jak wiesz, skoczyłem na bungee kilka razy, także chciałbym teraz zmierzyć się ze swoimi słabościami, czyli z przeciążeniami. Także bardzo chętnie zmierzę się ze wszystkim, przyjmuję Twój challenge, widzimy się już niedługo. Ostatni dzień dzisiaj jedzenia i od jutra ciężka praca i zdrowe, systematyczne jedzenie. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję Ci bardzo, hej.